Witam Państwa serdecznie, nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. Na początku zeszłego tygodnia inwestorzy przerażeni możliwą rosyjską interwencją zbrojną na Ukrainie pozbywali się akcji i walut krajów, które nie są uważane za tak zwane bezpieczne przystanie. Jednak nastroje szybko się poprawiły, kiedy Putin, chyba trochę zaskoczony, a nawet przestraszony reakcją praktycznie całego cywilizowanego świata, złagodził trochę wojenną retorykę i widać, że skupił teraz swoje działania na Krymie, który w zamyśle Putina ma stać się częścią Federacji Rosyjskiej tak szybko, jak tylko to możliwe. Ukraina oczywiście protestuje, na szczęście pokojowo, nie dając się prowokować. Protestuje też Zachód, ustanawiając nawet dosyć symboliczne sankcje wobec Rosji, ale bardzo trudno będzie teraz odwieść Rosjan od bratniej aneksji Krymu, chociażby z powodów wizerunkowych. Tak czy inaczej, jakkolwiek by to cynicznie nie zabrzmiało, dopóki nie ma bezpośredniego zagrożenia działaniami stricte wojennymi, inwestorzy zaczęli zwracać uwagę na inne wydarzenia o znaczeniu gospodarczym, jak na przykład dane z rynku pracy w USA. Chociaż zapewne palce powrócą na przyciski sprzedaj, jeśli tylko sytuacja na Ukrainie się zaogni. W Polsce po 5% poniedziałkowym krachu rynek próbował odrobić te straty, niestety nie udało się i WIG skończył tydzień na ponad 3% minusie. Pomógł mu też kiepski piątek, gdzie WIG stracił cały procent, tym razem za sprawą dobrych danych z rynku pracy w USA, gdzie miejsc pracy przybyło więcej niż się spodziewano. Po pierwsze, inwestorzy odczytali to jako sygnał, że zimowy zastój gospodarki USA spowodowany bardzo mroźną pogodą dobiega końca. Po wtóre, dane te są kolejnym argumentem za tym, że Fed nie tylko nie powstrzyma się z polityką systematycznego ograniczania programu do druku dolarów QE3, ale może też tę redukcję nawet przyspieszyć. Niestety wydaje się, że inwestorów w Europie, a prawie na pewno w Polsce, czekają jeszcze całe tygodnie niepewności ze względu na skomplikowaną sytuację na Krymie. Widać to doskonale w statystykach podsumowujących ubiegły tydzień na giełdach. WIG czy niemiecki DAX na sporych ponad 3% minusach, a amerykański S&P 500 na 1% plusie, gdzie w międzyczasie udało mu się znowu pobić rekord notowań. Tak więc klucz do trwalszej poprawy nastrojów inwestorów w naszej części świata ma w tej chwili Putin. Pytanie tylko, jak będzie chciał tego klucza użyć. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny Puls Rynku w następny poniedziałek. Do zobaczenia.